Już wracamy do hali Orbita w nowym roku i po tej serii porażek przełamujemy tą naszą trochę niemoc we własnej hali przed własnymi kibicami, dopisujemy do ligowej tabeli komplet punktów i kolejne zwycięstwo.
Tak jak powiedziałaś, udało nam się przerwać serię porażek. Cieszy, cieszy to, że zrobiliśmy to w takim stylu, że zakończyliśmy ten mecz trzy zero pod pełną kontrolą. To jest najważniejsze i możemy od przyszłego tygodnia spokojnie przygotować się do kolejnego rywala.
Taki mecz jak ten dzisiejszy był nam potrzebny, żeby też trochę bardziej te dobre strony gdzieś tam pokazać, przypomnieć sobie o tym, co nam faktycznie wychodzi i gdzieś to przełamanie złapać.
Tak, jak najbardziej. To, że potrafimy grać w siatkówkę, wszyscy wiedzą, ale w ostatnich czterech spotkaniach no, nie pokazywaliśmy po prostu tego i uważam, że taki mecz jak dzisiaj, który zagraliśmy od początku do końca, tak jak powinniśmy i kontrolowaliśmy go, jak najbardziej jest potrzebny.
To przed nami kolejny mecz z serii tych, które mogą być też z perspektywy dla nas trochę trudniejsze, bo jedziemy do ostatniego zespołu tabeli, S M S P Z P S Spała. W pierwszej rundzie nasi następni rywale nie postawili wam zbyt dużych warunków.
Tak, to było w pierwszym meczu, ale trzeba pamiętać, że takie drużyny są nieprzewidywalne. Tak jak powiedziałeś, zajmują ostatnie miejsce, więc teoretycznie nie mają nic do stracenia. Na pewno będą urywać punkty. Mam nadzieję, że my nie będziemy tą drużyną, która straci w Spale punkty. Wierzę w nasz zespół i to, to jak trenujemy, jak gramy. I po, po dzisiejszym spotkaniu jestem pozytywnie nastawiony przed kolejnym meczem.
To ja jeszcze o to dzisiejsze spotkanie chciałabym cię dopytać. Były momenty, gdzie rywale faktycznie stawiali wszystko na jedną kartę, gdzieś tam ofiarnie w obronie podbijali te piłki, kończyli. To jest ten taki motyw zespołów, które tak naprawdę nie przyjeżdżają w roli faworyta i mogą sobie pozwolić na tą taką fantazję.
Na pewno muszą, muszą szukać jakiegoś swojego mocnego elementu. Najczęściej stawiają po prostu na mocną zagrywkę, co wiąże się też z ilością błędów, które popełniają w tym elemencie. Co do obrony, nie jest to pierwszy zespół, który tutaj przyjechał i pokazał się dobrze z tej strony.
A u nas to dzisiaj było kluczowe. Czy faktycznie po raz kolejny zagrało wszystko, co powinno dzisiaj zagrać?
Na, tak na, na gorąco, nie patrząc w statystyki, wydaje mi się, że zagraliśmy bardzo dobrze zagrywką.
Popełniliśmy przede wszystkim mało błędów w tym elemencie i była to trudna zagrywka. Nie przebijaliśmy jej, graliśmy agresywnie, plus mało błędów w tym elemencie daje taki, a nie inny wynik.
Hala Orbita po raz kolejny się zapełniła. To dodaje też wam trochę motywacji, że mimo że ten ostatni czas nie był dla nas łatwy, to kibice dalej wierzą i są i wspierają nas z trybun.
Tak, no pomimo, pomimo tych czterech ostatnich porażek kibice dzisiaj dopisali, za co bardzo im dziękujemy. Cieszymy się, że, że dalej mocno nas wierzą, że wierzą w tą drużynę i w cele, które mamy postawione. Życzyłbym sobie na pewno tego, żeby dopisywali tak na każdym meczu domowym.
Fajnie było wrócić do Orbity, bo ostatni raz graliśmy tutaj czwartego grudnia.
Fajnie, fajnie, naprawdę gra się tutaj bardzo przyjemnie. Dodając do tego kibiców, których mamy, no jest to, jest to przyjemność tutaj grać i wygrywać.